Witaj w uzdrowisku Ustroń.
O kurwa!
Za chwilę będziesz mógł z nami porozmawiać. Wybierz tylko interesujący cię temat rozmowy.
Znam ten głos.
For English press 2.
Jeśli jesteś zainteresowany rehabilitacją po COVID-19, wybierz 2.
Jeśli posiadasz skierowanie z NFZ lub ZUS, wybierz 1. Jeżeli chcesz przyjechać do nas prywatnie, wybierz 2. Jeżeli chcesz połączyć się z Witaj. Dodzwoniłeś się do uzdrowiska Ustroń.
O kurwa!
Zakończyliśmy już pracę i poszliśmy do domu. Czekamy na twój telefon codziennie w godzinach od 7 do 22.
Pierdolisz!
Rezerwacji pobytu możesz dokonać również online na stronie www.uzdrowisko-ustron.pl.
Kurwa jest 20:30.
W tej chwili twoje połączenie zostanie przekierowane do pracownika ochrony. Zaczekaj na połączenie.
Kurwa, dom podpalę. Majster.
No, słucham.
Halo, dzień dobry, dodzwoniłam się do sanatorium.
Tak, ale i recepcja już jest zamknięta.
Przecież ja się dzwonię na recepcję i pan odebrał.
I recepcja jest zamknięta. Proszę jutro dzwonić od godziny 8.
A pan co tam robi?
No to <laughs> niestety nie pani sprawa. Proszę dzwonić jutro od godziny 8, dobrze?
A proszę pana, bo ja prywatnie.
No ale to nie ma znaczenia. Proszę dzwonić w sprawie informacji jutro o godzinie 8, dobrze?
A pan jest ochrona?
Proszę dzwonić <laughs> jutro od godziny 8, bo rozmawia pani z ochroniarzem.
Panie kochany, a pan tam często jest? Bo ja kiedyś byłam.
Proszę panią, chce się pani dowiedzieć czegoś tam, to proszę,
Ja, proszę pana, bo ja miałam kiedyś romans z ochroniarzem u was. Dlatego pytam.
więc ja mówię, proszę dzwonić jutro od godziny 8. Dobranoc.
Jezu, Rysiu!
Ja pierdolę, jaki cringe. Dobra, czekajcie. Fajnie, jakby się wkręcił, nie? To byłoby dobre, ty. Oj, oj, oj.
Dzięki za wspierających! Majster Alan i Magda Choroba.
Apteka.
Halo, dzień dobry, dodzwoniłam się do apteki.
Dzień dobry. Tak.
Proszę pani, czy ja nie przeszkadzam o tej godzinie?
Nie, proszę pytać.
Proszę pani, bo ja przed chwilą miałam taki incydent z mężem i muszę zadzwonić do pani.
No.
Czy my bez recepty dostaniemy coś na potencję?
Wie pani co, tak, oczywiście, tylko że to będzie no takie słabsze niż na receptę, tam będą 4 tabletki na przykład, także no, można sobie na przykład wziąć 2 na jeden raz.
Bo ja, pani kochana, bo ja bym chciała chociaż poczuć, a to tragedia jest.
Może, dostanie pani. No nie no, to proszę, oczywiście, no można przyjść.
Czy to, ale czy to pomoże mu?
No, kupują panowie, także no, myślę, że chyba pomoże.
Pani kochana, bo to tragedia. My nie kochali się już 2 miesiące. Ja myślałam, że on będzie, wie pani,
Mhm.
na mnie nakręcony, a to co pani? Nic z tych rzeczy.
No to może powinien jakąś młodszą osobę mieć akurat do tego.
Nie, ja bym go zastrzeliła.
A, to źle.
A pani, a co pani tak gada?
<laughs> Nie no, żartuję.
Myślałam, że pani ma ochotę na mężulka.
A, nie, a gdzie tam?
Na pewno!
No. No skąd? Gdzie tam? <laughs> No nie, wykluczone.
Jezu, ja już myślałam, że my panią zaprosimy.
Nie, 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 dziękuję.
Bo wie pani, no mój mąż zadbany, może pani go podnieci. Niech na panią...
Nie, ja nie mam nawet takiego zamiaru, tylko tak powiedziałam sobie. Nie, skąd?
Nie, niech na panią może patrzy, a ze mną się kocha.
A, no przecież będzie dobrze, no.
A do której pani pracuje, ja panią podjadę.
Nie, no to ja to pracuję do rana, ale to może pani równie dobrze i tutaj, i na Mickiewicza jeszcze też spróbować, bo oni też są całą dobę. Jak ma pani bliżej tam, to trzeba tam.
Nie, ale, bo ja dzwonię po tabletki, a może wyjdzie coś lepszego.
Nie chciałaby...
Ale no to od tabletki lepszego na potencję to bez recepty nie będzie. My tylko sprzedajemy tabletki na to.
No, ja słyszę, że pani młoda kobieta, to pani bardziej sobie poradzi z nim.
Nie, no przecież wie pani co, no to zażartować już nie można. <laughs> Nie, tylko tabletki są, no bo co innego.
Ale mi się ten pomysł spodobał.
Chyba inaczej. Wie pani co, zróbmy inaczej. Może pani zadzwonić jeszcze przecież na poradę lekarską, taką całodobową. Jak się pani dodzwoni i opisze pani ten problem, to może lekarz wygeneruje pani kod do recepty i dostanie pani mocniejszy środek. Ale tylko, że trzeba by było z lekarzem. Bo my damy w aptece coś takiego, co jest słabsze.
No bo proszę pani, bo ja pani, bo może jak on by zobaczył młode piersi, na przykład pani, to bym zadziałało.
Nie, to wie pani co, nie, no to już nie bądźmy tacy. Nie, nie.
Jacy?
A, nie, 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 no.
Ale my pani dobrze zapłacimy.
A nie, no wie pani co, niech się pani nawet nie wygłupia, ja nie prowadzę takiej działalności. Tu jest apteka.
No dobrze, to bez recepty coś dostaniemy coś bez recepty.
A nie takie cuda. To, no bez recepty to tylko tabletka jest.
A jaka to?
No może być albo Maxon, albo Maxigra, albo Mensil, no coś z tego, bo to panowie tylko to kupują.
Bo powiem pani, że no musimy coś z tym zrobić, no przecież ja chcę jeszcze pożyć.
No to tak jak mówię, albo zadzwonić na teleporadę do lekarza i przepisać sobie coś mocniejszego, albo spróbować najpierw taką normalną tabletkę z apteki.
Bo ja pani powiem, jest takie powiedzenie. Baba bez bolca dostaje pierdolca. I ja już dostaję od 2 miesięcy.
A, no nie, to trzeba, wie pani co, to dobrze, a, nie, nie, no nie ma co gadać, no nie ma się co martwić, podejrzewam, że będzie dobrze i...
To niech mi pani powie, co ja mam zrobić. Jak mu nawet nie chcę dygnąć.
A, no nie ma co płakać, niech pani dzwoni na teleporadę do lekarza i tam pani powie, jeżeli problem jest tak poważny, że ma pani płakać przed drzwiami apteki, to lepiej popłakać do lekarza i niech przepisze coś mocniejszego.
Bo ja nie wiem, ja nie wiem. Bo ja pani powiem, ja nie wiem, czy ja mam iść do sąsiada. On się do mnie tak uśmiecha.
No wie pani co, nie, no to już nie są sprawy apteki w tym momencie. To już nie są sprawy apteki, to już musi pani sama.
No ale to są sprawy kobiet. Ja nie mam z kim o tym porozmawiać. Proszę pani, ja mam taką chętkę od jakiegoś czasu.
No to trzeba, to tym bardziej.
I nie wiem, co ja mam zrobić.
A, wie pani co, no nie wiem, no. A.
Pani co, no trudno mi powiedzieć, no w tej chwili no ja za kogoś decydować nie mogę.
Może ja sama spróbuję.
Niech pani sama spróbuje, no, po prostu.
Ale czym?
A, no, to sama po prostu, no jakoś tam popróbować, a przede wszystkim się nie denerwować, no.
Ale czym ja mam spróbować? Bo ja tak nigdy nie robiłam. Zawsze mąż.
No to on niech spróbuje.
Ale jak mu nie chce nawet dygnąć.
No to mówię, to żeby, to wie pani co, nie, no to taki środek bez recepty w takim razie nie pomoże wcale. Ja uważam, to w ogóle to nie ma sensu, nie ma sensu wydawać pieniędzy na środek,
To czym ja mogę sobie pomóc? Ale to czym ja mogę sobie pomóc?
żeby sobie pomóc, to niech pani dzwoni na teleporadę. Dodzwoni się pani tylko cierpliwie, bo może być kolejka oczekujących. Opowie pani o problemie, dadzą pani ten kod do recepty, przyniesie pani kod do recepty, PESEL i wtedy będzie pani miała przepisany mocny środek, taki, który pomoże na pewno. A tak chodzić po aptece i szukać wiatru w polu to jest naprawdę bez sensu. Jeżeli to jest coś takiego, że
Ja spróbuję, proszę pani, żarówką.
nie wiem, no wie pani co, na żarówkach to się elektryk zna. To już naprawdę nie jest sprawa apteki.
Albo pilotem, żeby nie było problemu. Proszę pani, my przyjedziemy zaraz do pani po tą maxigrę.
Dobrze.
A dostaniemy u państwa jeszcze, powie mi pani, bo mnie jeszcze troszeczkę głowa dzisiaj boli.
Mhm.
Z nerwów tak się zdenerwowałam, jak ja zobaczyłam, że ja go nie podniecam, jak mu po łbie strzeliłam.
No to jego głowa boli czy panią?
Mnie, ale z nerwów ja go też szczepłam.
No to jego też głowa boli w takim razie. To jak jego głowa boli i panią, no to nie ma mowy o tym, żeby było coś więcej, no.
Ale co więcej?
No. No bo, no wie pani, niepotrzebnie ta dyskusja się rozwija. Uważam, że tak jak mówię, niech pani dzwoni na teleporadę.
Ale co więcej, no niech pani powie, no.
A cóż, no co tu poradzić, no. A, będzie dobrze. No, przepraszam panią, ale muszę już się zainstalować do okienka, bo pani kierownik wychodzi do domu, także no bardzo panią przepraszam, poświęciłam czasu ile mogłam, więcej nie mogę.
Ale co więcej, o czym?
No dziękuję bardzo, do widzenia.
Bardzo dziękuję, jest pani super.
Jezu, ale ona była zmieszana, nie? I było wstyd <laughs> gadać o tym. <laughs> Jezu, ludzie. Mocno, ty.